Witaj, ten wideoblog jest o energii mądrości. Z czasem się wyjaśni, co, co mam na myśli przez energię mądrości. Między innymi chodzi o to, żeby poprzez zrozumienie, zrozumienie świata, zrozumienie mechanizmów, jakie nim rządzą, zrozumienie różnych cykli i, i zjawisk na poziomie jakby wyższym od fizyki, czyli na poziomie metafizycznym, żeby poprzez to dążyć do, do wszystkiego, co dobre, tak? Czyli do, do szczęścia, do, do mądrości, do cierpliwości i tak dalej, i tak dalej. Ja w, w kolejnych filmikach wyjaśnię, co rozumiem przez tę energię mądrości. I to działa na podobnej zasadzie, jak, jak uczy się dziecko. Dziecko, które jest małe i jeszcze niewiele rozumie, kiedy widzi coś nowego, co, co mu się na przykład do końca nie, pogo- nie podoba, może to być na przykład deszcz, pogoda, któ-, którą źle odbiera, no to, to dziecko z tym stara się walczyć, tak? Może na przykład robić fochy, może mieć złe humory, jakieś kaprysy i tak dalej, ale z czasem, kiedy dziecko się dowiaduje nowych rzeczy, dorasta, to zaczyna rozumieć, że, że cykl pogody, czy cykl pór roku, czy jakieś inne, inne cykle, inne zjawiska, no są naturalne i niezależne od niego. I dzięki temu zrozumieniu jest w stanie jakby wyjść ponad to, tak? Czyli już przestaje mieć problem z tym, że pada deszcz, że jest mokro, tylko, tylko to akceptuje. I podobnie jest z, z każdą inną rzeczą, z które, której na początku nie rozumiemy, a z czasem, kiedy ją zrozumiemy, jesteśmy w stanie przejść krok dalej i, i być ponad to i przestać jakby walczyć z czymś, na co na przykład nie mamy wpływu. No i generalnie świat jest tak zbudowany, że jest wiele różnych praw, wiele różnych prawidłowości, schematów, mechanizmów, cykli i tak dalej, i tak dalej. Jeśli je się zrozumie, to życie jest łatwiejsze, jest prostsze, jest bardziej zrozumiałe, jest szczęśliwsze. No i mniej więcej właśnie o to chodzi w tym wideoblogu, żeby dzielić się z Tobą tą filozofią, tym podejściem, tym zrozumieniem. Ty, ty będziesz z niego brać, co tylko sobie będziesz chcieć. Jednocześnie na, na przykład komentując, dzieląc się tym, co myślisz. I no ja też mam zamiar to, to czytać, te komentarze i tak dalej i odpowiadać. Nawet specjalnie po to tworzyłem, narzędzia nie stworzyłem, ale stworzyłem konto na User Voice. Jest to taka strona, gdzie można wejść, zadać na przykład jakieś pytanie, czy, czy skomentować. No i, i można też głosować na pytania, komentarze innych osób. Dzięki temu, jeśli na przykład zbierze się dużo już osób, Pewnie nie na początku, ale z czasem, no to te osoby poprzez swoje głosy będą mogły jakby <clears throat> zgłaszać tematy, które są najistotniejsze. No i wtedy ja będę się starał coś na ten temat mądrego powiedzieć, coś dorzucić i, i tą dyskusję prowadzić. No i ta dyskusja może też zataczać cykle, o których wspominałem, czyli ja, czyli na przykład ktoś wyśle pytanie, ja zrobię filmik, pojawią się komentarze, ja zrobię odpowiedź na te komentarze w kolejnym filmiku i to może tak się dziać i może się tak dziać. No i właśnie po to jest to userform. Oprócz tego będę pisał i zamieszczał te filmiki na nowym ekranie, na, na blogu, na WordPressie, też na fanpage'u na Facebooku, no i na kanale na YouTubie. Tak, żeby poprzez każdy będzie mógł sobie wybrać, która jakby z tych platform jest dla niego najwygodniejsza i przez którą chce, chce oglądać i, i brać udział jakby w tym współtworzeniu tych, tych treści. I co jeszcze? No, zapraszam do komentowania i oglądania. Pozdrawiam.